Sektor chemiczny, niektórzy mówią matka wszystkich przemysłów, niektórzy mówią baza przemysłu. Właściwie trudno dzisiaj znaleźć dziedzinę gospodarczą, w której chemia nie dostarcza surowca, rozwiązania dla, dla tych wszystkich dziedzin, od naszych dzieci poprzez tekstylia, wyposażenie domu, budownictwo, przemysł motoryzacyjny, paliwa, środki ochrony roślin, nawozy, farmaceutyki, pewnie można wymieniać wiele innych. Dzisiaj w Europie sektor przechodzi bardzo duży okres wyzwań, dużej zmienności tego, co się dzieje wokół nas. Z jednej strony już w Ameryce dokonane wielkie inwestycje, rozbudowa mocy na niższych, znacząco niższych kosztach surowców w Stanach Zjednoczonych. Bliski Wschód, rozbudowa również blisko surowców tańszych, pakiet klimatyczny i rozwiązania E T S-u, które powodują wyższe koszty w Europie. I, i te wszystkie czynniki stanowią wielkie wyzwanie, wielkie zapytanie, jak sektor chemiczny będzie mógł funkcjonować, rozwijać się w najbliższych dziesięciu, piętnastu, dwudziestu latach w Europie. I to, co słychać w wielu dyskusjach na ten temat, to dosyć spójne przekazy. Po pierwsze, no, racjonalizacja rozwiązań przede wszystkim środowiskowych i regulacyjnych. Pewnie będzie niezmiernie trudno zachować konkurencyjność tego przemysłu bez racjonalizacji tych rozwiązań przy zachowaniu czy oczekiwaniu dalszych wzrostów nakładów czy kosztów z tej strony. A po stronie przedsiębiorców innowacyjność. Europa zawsze była innowacyjna, Europa ma ogromne zaplecze intelektualne i to jest nasza przewaga. I tu szukanie budowania wartości przedsiębiorstw poprzez innowacyjne produkty, innowacyjne modele biznesowe, innowacyjny sposób obsługi klienta, współpracy z klientem, ale również integracja zasobów, szczególnie jeżeli chodzi o wysokotonażową produkcję, integracja, tworzenie klasterów, współpracy wspólnych przedsięwzięć, raczej niż rozdrobniony przemysł i, i każdy działa sobie w takim otoczeniu wielu małych, średnich przedsiębiorstw, które korzystając z wysokotonażowej produkcji będą rozwijać swoje małe, mniejsze, może innowacyjne przedsięwzięcia i, i to są pewnie takie dwa najważniejsze kierunki, jeżeli chodzi o przedsiębiorców. No i oczekujemy, że, że, że te działania pomogą w Europie, pomimo tego, że przewidywania są takie, że udział produkcji chemicznej z Europy na świecie będzie malał w dalszym ciągu, ale w ten sposób szukanie innowacyjności, szukanie integracji, gdzieś tam mniejszych kosztów, racjonalizowanie rozwiązań regulacyjnych pomoże temu przemysłowi jak najlepiej przeżyć w dobrej kondycji.